He, witajcie po tej dłuższej przerwie. E, niestety regularność to nigdy nie była moja mocna strona, chociaż wydaje mi się, że na przestrzeni roku e, trzynaście filmów to wychodzi jeden film na miesiąc, no może jeden z, z czymś po przecinku. Mi się wydaje, że to jest całkiem regularnie. Raz na miesiąc, no jakaś regularność to chyba jest. Teraz wracam po trochę dłuższym okresie czasu. Z zapowiadanym Q and A zapraszam Was do oglądania. Paweł Wojtaszek pisze, e, bardzo fajny kanał. Chciałbym, żeby większość produkcji drobiu tak wyglądała.
Idź ty głupi.
Piotr Konaszewski pyta, napisz coś więcej o fotowoltaice, jaka moc, jak to spisuje się przy kurniku i koszta. E, moc tej instalacji to jest pięćdziesiąt kilowatów. No to jest moc znamionowa, wiadomo, że ona... O Jezu, śnieg pada na obiektyw. To jest moc znamionowa, wiadomo, że ona nie jest zawsze osiągana. Teraz trochę pada śnieg. Trzeba by może obczyścić te panele. No ale to nie jak pada, tylko jak przestanie padać, bo to teraz bez sensu. E, moc to pięćdziesiąt kilowatów. E, zostały założone przez mojego ojca, to jest jego inwestycja. E, pięćdziesiąt kilowatów znamionowe, wiadomo, że to ty, osiąga takie wartości, ale latem. Teraz już jesienią i zimą e, mniejsze odpowiednio. Ale latem rzeczywiście potrafiło to być e, naprawdę na liczniku czterdzieści, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem kilowatów. Podchodziło pod pięćdziesiąt, już wtedy tam wszystkie te wentylatory buczało, to jakby miało za chwilę wybuchnąć. pięćdziesiąt kilowatów, koszt tej instalacji, tych, tu jest taka ściana, tam dalej jest jeszcze jedna taka ściana. Koszt tej instalacji to było jakieś sto siedemdziesiąt tysięcy złotych brutto chyba. sto siedemdziesiąt do sto siedemdziesiąt pięć tysięcy w, tych, w tym zakresie. Więc jeszcze, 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 jeszcze tyle dobrze, że brutto. E, bo, bo można było z tego odliczyć V A T. E, a jak się sprawuje przy kurniku? Bardzo dobrze się sprawuje przy kurniku, jest to na zasadzie kompensaty. My tu mamy akurat tyle szczęścia, że mamy niedaleko transformator e, przy kurnikach, e, więc ten przesył nie jest problemem, e, a redukuje to rachunki o jakieś siedemdziesiąt procent.
Myślę, że między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt procent, ja nie mam dokładnych wyliczeń rocznych, bo to jeszcze chyba rok nawet nie pracuje, ale to jest jakieś między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt procent redukuje e, rachunki e, związane z, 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 z mm, zakupem prądu na farmę. E, sądzę więc, że przy takim tempie to powinno w jakieś osiem lat się zwrócić, jeżeli oczywiście wszystko byłoby na obecnych zasadach i warunkach, a to nie zawsze jest pewne. Więc yy, powiedziałem o koszcie, powiedziałem o tym, jak to się sprawuje. No upierdliwe może jest, że jak teraz jak pada śnieg, no to potem pasowałoby to wyczyścić, żeby jakiś prąd z tego był, nie? No, więc to tyle. Brutus, ty coś dodasz od siebie? Nie, nie całuj się ze mną, ja wiem, co ty żresz. Bartek Staniszewski. Jakim cudem oglądam ten odcinek z tygodniowym opóźnieniem? Czyżby ty już zaczął ucinać ci zasięgi? Odcinek jak interesujący jak każdy poprzedni, dawa jak najwięcej ujęć z różnego rodzaju prac. Co do Q and A, jaką szerokość zbierasz pługiem? Jak podsumowujesz tegoroczny sezon? Jak kształtowały się plony? Z jakimi największymi problemami tego sezonu wegetacyjnego spotkało się Twoje gospodarstwo? Pogoda, presja chorób, chwastów, szkodników i tak dalej. Drogi Bartku, e, ty oglądasz z tygodniowym opóźnieniem odcinek, ja ci odpowiem na pytanie z kwartalnym opóźnieniem, e, bo niestety tak to już w Polsce jest, nic na czas nie może e, być na swoim miejscu. E, więc tak, e, jakie największe, jak, jak oceniam tegoroczne plony? No zboża, zboża wydały u nas świetnie, e, szczególnie te na stanowiskach po pomidorach. Mieliśmy w poprzednim roku sporo pomidorów. I te na stanowiskach po pomidorach, pszenica po pomidorach to szypa, sypała jak wściekła, naprawdę, to były, to były chore ilości. E, tam pszenica dawała około dziesięć jedenaście ton. Naprawdę, to ja, ja byłem realnie w szoku. Ojciec nie nadążał <laughs> odwozić a, aż z pola zboże, było go dużo na tym stanowisku po pomidorach. Nie, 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 nie było jakichś e, specjalnych e, problemów z, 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 ze zbożami, nie było jakichś wyjątkowych zabiegów, standardowe procedury, e, więc taki spokojny rok. E, pomidory bardzo źle. E, bardzo źle z kolei niestety pomidory, ze względu pewnie na to, że wiosną było tak e, trochę ciężko, że powymarzało e, trochę tych pomidorów e, po, po, po nasadzeniach. Potem też zaraza, zaraza trochę je męczyła. Generalnie plon pomidorów był bardzo, bardzo słaby, przynajmniej w naszym wypadku. Ale, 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 ale niestety nie przełożyło się to w wypadku pomidorów przemysłowych na ich wyższą cenę. Więc pomidory bardzo słabo. Kukurydza koło jedenastu dwunastu ton przy wilgotności jakichś trzydziestu, trzydziestu, trzydziestu dwóch? Nie.
Co ja pierdolę. Mokra była w tym roku kukurydza, ale nie przekroczyła trzydziestu chyba. Pewnie bywały miejsca, gdzie te trzydzieści może miała, ale chyba w okolicach dwudziestu ośmiu procent wilgotności w uśrednieniu. Nie, jedenaście dwanaście ton, więc mogło być lepiej, ale mogło być gorzej, więc absolutna średnia zachowana. A odnośnie jeszcze pytania, co tam jeszcze pytałeś? Czy YouTube nie ukrywa? Nie musi, sam się ukrywam. E, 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 jaką szerokość zbieram pługiem? E, pługiem zbieram, e, mój drogi, dwa i pół metra. dwa i pół metra, odkładnice pięćdziesiątki, pięć odkładnic. To chyba tyle. Tak jak właśnie wspominałem, pomidorom zaszkodził mróz i w pewnym, w pewnym stopniu zaraza. E, no co na kukurydzę jeszcze, na kukurydzę jeszcze można powiedzieć, że wchodziła pleśń. Już ze względu na to, że była przetrzymywana na polu, żeby trochę podeschła, a ta wilgotność z niej jakoś specjalnie nie chciała schodzić. E, poza tym taki spokojny rok, no tylko można powiedzieć szczerze, że pomidory u nas, przynajmniej mam wrażenie, że nie tylko chyba w tym roku bardzo słabo. Summa Wojtello. Regularne, dobrej jakości filmy to podstawa na kanale. No, już nie mówmy o dobrej jakości, mówmy o chociaż regularnych. Tu też są ciężary. E, opłaca się przy produkcji broilera uprawiać ziemię. W mojej okolicy jest sporo ferm kurzych, praktycznie wszyscy nie posiadają wcale ziemi. Odpowiedź jest chyba prosta, pewnie dlatego, że to są firmy, czy też inwestorzy, którzy stawiają po prostu wyłącznie fermę, inwestują w to, no nie wiem, jak tutaj robił wyposażenie taki gość Kamil, który ma taką prywatną firmę i zakłada wyposażenie, no to opowiadał mi, jak to wygląda na Polsce, bo on jeździ i zakłada, że budują się fermy po dziesięć kurników, każdy na siedemdziesiąt tysięcy sztuk na raz. Jest kilka firm, które zakładają wyposażenie i zapierdalają tam, żeby zdążyć to zrobić. Na ustalone terminy, bo wiadomo, jakaś korporacja czy jakiś duży biznesmen sobie to robi. No to taki gość stawia fermę, jest duża ferma, no i nie ma ziemi, bo nie jest mu do niczego potrzebna, tak? Korzysta też pewnie w dużej mierze z outsourcingu, przy wywożeniu obornika, przy wszystkich pracach w kurniku, e, więc no po prostu nie ma ziemi. My ziemię mamy, e, bo to z ziemi, tej ziemi e, wyrosła ferma, którą zbudował mój ojciec z moim dziadkiem. Więc ziemię mieliśmy od zawsze, to była taka podwalina pod tą fermę. A czy opłaca się y, mieć ziemię przy y, produkcji drobiarskiej? No wiesz, zawsze się opłaca mieć ziemię, jeżeli się choć z odrobiną rozsądku do tego podejdzie i stara się na tym wyjść w miarę na plus, bo nie mówię, że są jakieś kokosy na produkcji roślinnej, przynajmniej w małej skali, ale jeżeli się Robi to z głową, no to raczej opłaca się zawsze mieć więcej niż nie mieć. Mich jeden cztery siedem. Kiedy kontynuacja filmów z kurnika? Można zrobić jak kiedyś Kamil hodowca ze świńmi. E, mój drogi, wiem, o co ci chodzi, bo tam, y, potem wymieniliśmy się e, e, paroma komentarzami. Masz na myśli, żeby to jakoś super dokładnie pokazać, na czym polega produkcja drobiu, żeby to od A do Z pokazać z jakimiś pewnie wyliczeniami. To jest wszystko super, ale ja nie wiem po pierwsze, czy ja jestem odpowiednią osobą do takiego czegoś, bo mnóstwo dokumentacji prowadzą i nadal mam nadzieję, że jak najdłużej to będą robić moi rodzice. Poza tym nie wiem, czy chcieliby, abym tak dokładnie wyrażał się na temat ich biznesu, ich naszego być może biznesu. Nie, a poza tym, jak sam widzisz, ja filmy wrzucam, no niestety mało regularnie, żałuję, ale mało regularnie, więc yy, no, niewiele wam da, jak wam raz na kwartał wrzucę film, że o tutaj kurczaki takie i takie, tyle i tyle jedzą zboża, e, paszy, przepraszam, takie i takie F C R. Być może kiedyś do czegoś takiego spróbowałbym się zabrać, ale to jeszcze nie jest moment na tego typu filmy. Mam zbyt małą regularność, poza tym nie wiem, czy moi rodzice, czyli moje automatycznie szefostwo, by sobie tego życzyło. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi. W R C Fan. Co to za pług, marka, model? E, drogi W R C fanie, e, to jest Rabe Werke. Rabe Werke mm, to jest Albatros H A sto dwadzieścia pięć, czyli ma pięć skip. Yy, bardzo udany pług, bardzo fajny, delikatna, cienka rama, nie jest jakiś taki ulany, ciężki, jest, jest smukły, fajnie odkłada. Yy, śmiał się ze mnie kumpel, znaczy mam, mam znajomego, który pracuje w serwisach branżowych rolniczych i zawsze śmiał się z polskiej myśli technicznej, mówił, że Unia, <laughs> jak to w tej sławnej przyśpiewce, Unia, Unia, se kunia. Nie było to śmieszne. W każdym razie naśmiewał się trochę zawsze z polskiej myśli technicznej, ale ja Unią orałem długo, zagonową. Ja tam nie jestem jakimś wybitnym w uprawianiu ziemi i być może te pytanie nie do końca do mnie. E, może bardziej do mojego ojca, on zawsze to potrafił równie lepiej zrobić, miał do tego jakąś większą emfazę przykładał. E, ale mi się Unią dobrze orało, nie, nie uważałem, żeby to był zły pług. E, ale po przejściu na rabę nie jest to takie namacalne, ale masz wrażenie, że ten pług jak wchodzi w ziemię, to wszystkie te ruchy są płynniejsze, bardziej naturalne.
Do tego, mimo że jest obracany, to jest w miarę lekki jak na obracaną piątkę. Nie, nie trzeba według niego podpierać w żadnym wypadku. Gdyby był szóstką, no to już pod, pod, podpórka być może by się przydała. Ma kostkę pamięci, fajnie sobie radzi, ale to e, chyba w tym Q and A, które teraz oglądacie, taka incepcja, wam mówię o tym, co oglądacie, yy, będzie odpowiedź na pytanie, jak się sprawuje ten bezzagon w akcji, więc Albatros sto dwadzieścia H A pięć. Mister Pinio. Ostatnia podróż. Smutne. Yy, także ten, no wchodzimy tutaj na taki egzystencjonalny strasznie temat. Yy, z jednej strony można powiedzieć, że smutne, ale z drugiej strony to jest naturalna konsekwencja tego, jak wygląda nasza cywilizacja, jak wygląda zapotrzebowanie, jak wygląda kultura obecnie. Może kultura. No kultura wychodzenia do lokali teraz się mocno, mocno skończyła, ale to wszystko oraz gospodarstwa domowe, które zakupują mięso z marketów, powodują, że jest po prostu zapotrzebowanie na taką ilość mięsa, którą zaspokoić może jedynie produkcja przemysłowa, przemysłowa produkcja drobiu, zapotrzebowanie na drób. Co właśnie tak wygląda, że duże ilości kurcząt jadą do ubojni. Można to nazwać ostatnią podróżą, ale no ja nie widzę w tym nic smutnego, być może tylko ja. Przemysław Przybylak pisze: witam, w końcu duży jeleń w akcji. Jak orka bezzagonowa, jakieś porównania i refleksje w stosunku do Unii. Po pierwsze muszę powiedzieć, że Unia to był chyba, nie, to nie był Albatros. Unia piątka na resorze, czterdzieści pięć odkładnica, świetny pług zagonowy. My nie mamy dużo w sumie ziemi w klin, tylko jeden chyba taki ewidentny kawałek. Więc y, trochę się, będzie padać? Trochę się wzbranialiśmy przed y, pługiem obrotowym, ale wraz z, z pojawieniem się większego ciągnika pojawił się też większy pług, ten Rabe Albatros, yy, odkładnicę pięćdziesiątki, pięć skip, obrotowy, zabezpieczenia hydrauliczne, yy, z kostką pamięci, świetna sprawa. I muszę powiedzieć szczerze, że mm, tak jak, nie wiem, nie sądziłem, że to jest aż taka różnica, ale różnica jest ogromna, będzie padać. To pójdziemy pod wiatę, ale różnica jest ogromna względem zagonowej orki. Tym bardziej z moimi umiejętnościami, <laughs> muszę powiedzieć, <coughs> że nie potrafię zbyt równo uprawić, niestety, Boże Święty. Coś równo pospawać, spoko, zawsze możesz wziąć Boscha, odciąć i poprawić. Ale jak jedziesz przez pole, to musisz pojechać dobrze za pierwszym razem.
Więc jak orałem pługami zagonowymi, to po prostu co ja tam na tym polu wyprawiałem? Podejrzewam, że moi sąsiedzi mieli ze mnie zawsze niezłą polewkę, ale z pługiem obrotowym jest zupełnie inna robota. Wiecie, o co chodzi. Masz tylko jedno odoranie od miedzy, na drugą rzucasz. Jest super. Nawet ja potrafię zrobić w miarę równo. Bardzo ładnie kryje, bardzo ładnie orze. A duży jeleń radzi sobie z nim świetnie. Piątka dla niego jest absolutnie nie za duża. Sądzę, że na naszych ziemiach dałby radę z szóstką obrotową, ale no wiecie, wtedy już by miał strasznie na tuz wjechane. E, chyba że byłby podparty, z kolei podparty pług, no to jest problem na naszych mniejszych kawałkach, żeby gdzieś w rogu skończyć. E, I czy jeleń sobie, e, jak sobie jeleń z nim radzi? Bardzo dobrze. Dla takie, taka piąteczka dla niego, on ma znamionowych sto siedemdziesiąt pięć chyba, siedem siedem trzy zero, ale jest podbity na dwieście i no i, i naprawdę sobie radzi. Nie rządzi pług ciągnikiem, ciągnik pługiem, więc jest wszystko w porządku. A Unia, Unia Grudziądz, piątka, czterdzieści pięć, odkładnica na resorze, świetny pług, ale no nie sądziłem, wiem, że to głupio zabrzmi, w dwa tysiące dwudziestym roku w Unii Europejskiej europejski farmer, nie sądziłem, że jest tak duża różnica przy używaniu pługów obrotowych. No naprawdę, to jest jak przesiąść się do Ferrari z... No nie powiem, że z malucha, bo to przesada, jak przesiąść się do Ferrari z dobrej Skody. Więc naprawdę świetnie, chyba już trochę przestało kropić, świetnie się tym robi, z moimi zdolnościami jest dużo równiej i ładniej na polu, więc co tu dużo powiedzieć. Jest po prostu dużo większa wygoda. To chyba do tego się tylko sprowadza, bo przecież pracę robicie i tak tą samą. No jest większa wygoda i też na pewno szybciej się orze, bo raz przy razie nie musisz zajeżdżać. No to wygoda i szybkość. Jeszcze taki mały update odnośnie spalania przy oraniu. Przy oraniu na... E, spaliłem. Na sześć przecinek sześć hektara John Deere siedemdziesiąt siedem trzydzieści z pługiem e, e, pięcioskibowym obracanym o odkładnicy pięćdziesiąt uzyskał trzynaście przecinek osiem litra spalonego paliwa na hektar. No, chyba nie jest tak źle.
Przeżuwacz świata, myszko, jeleń. Mama, mama, mama.